Czy wiesz, że w Szkole Czarodziejów Krainy Quatronum mamy bardzo różnorodne zajęcia, które mogą przydać się nie tylko w życiu czarodziejskim, ale i mugolskim? Jednym z nich są szachy, gra sięgająca wiele wieków wstecz, a historia wielkich szachistów jest niesamowita. Wśród nich znajdziesz również wielu czarodziejów. Dla niektórych gra może wydawać się nudna. Wystarczy jednak, że poznasz jej zasady, możliwe ruchy figur, debiuty, z pewnością zmienisz zdanie. W naszej szkole nauczymy Cię, jak rozwinąć swój umysł i zdolności magiczne za pośrednictwem czarno-białej szachownicy. Zrozumiesz, czym jest szacunek, cierpliwość i spokój. Zmierzysz się z innymi czarodziejami, a może nawet weźmiesz udział w wielkim turnieju szachowym czarodziejów? Mam nadzieję, że zobaczymy to już niedługo. Mat. Cieszę się, że mogłam przedstawić Ci naszą krainę. Nazywam się Mojmira Mat. Miłego dnia.